Dzień dobry. Dziś chciałbym się odnieść do technologii w polskiej szkole. To dość długa historia, bo mało kto z nas sobie zapewne z tego zdaje sprawę, ale po raz pierwszy chyba przemocą nowoczesne technologie do szkoły wprowadziła Komisja Edukacji Narodowej. Komisja Edukacji Narodowej, jak Państwo wiecie, powstała niedługo przed rozbiorami, chociaż chyba się, miejmy nadzieję, do nich nie przyczyniła, ale wprowadziła, proszę Państwa, dekretem i zarządzeniem swoim, że do wszystkich szkół, które jej podlegały, mają wejść tablice. Wcześniej nie było tablic. Wcześniej nie używano ich w szkołach. Mało tego, wtedy, kiedy już się pojawiły, to w polskich szkołach nauczyciele, uczeni nie chcieli ich używać. Teraz nie wyobrażamy sobie świata bez tablicy. No, wtedy była ona czarna i pisano na niej kredą i przymus, żeby w każdej sali szkolnej była taka tablica, został wprowadzony przez Komisję Edukacji Narodowej. I to był przejaw ówczesnej technologii kształcenia. Dlaczego to takie było cenne? No bo zmieniało pole widzenia dla uczniów i czyniło wiedzę dla nich bardziej dostępną. Druga historia, również z tą tablicą, wiąże się z wielką badaczką i wielkim pedagogiem Marią Montessori. Mało kto z nas sobie zdaje z tego sprawę, ale to ona zarządziła, że w klasach prowadzonych jej metodą tablica ma wisieć nisko, tak żeby dzieci mogły na niej wygodnie pisać. Wprawdzie nauczyciele i nauczycielki musieli śmiesznie kucać albo się schylać, ale dzieci mogły pisać wygodnie i również było to obserwowalne. Tak więc, jak Państwo widzicie, technologia od początku, jak się tylko pojawiła, budziła pewne z jednej strony kontrowersje, z drugiej strony niepokoje wśród nauczycieli, a jednocześnie przynosiła szereg rozmaitych pożytków. Podobnie jest zresztą i dzisiaj. Tyle tylko, że technologia się zmieniła. I podobnie jak kiedyś, ci, którzy ją wprowadzają, często zapominają o różnych drobiazgach.
W swoim czasie nastała moda na białe tablice. Było to wtedy, kiedy jeszcze byłem młodym nauczycielem, naprawdę młodym nauczycielem. Wszędzie wstawiano białe tablice. Wszyscy byli podekscytowani. Do dnia, kiedy zabrakło pieniędzy na mazaki. Jak nie miano już czym pisać na tych białych tablicach, albo jak już były tak brudne, bo nie było ich już czym czyścić, bo to też wymaga niestety specjalnych środków, nie wystarczy zwykła gąbka, zaczęto tęsknić za czarną tablicą, białą kredą, czasami kolorową, którą można używać i która wprawdzie brudziła, pyliła, ale jeżeli ktoś myśli, że ścierane z tablicy białej mazaki nie pylą, to tylko świadczy o tym, że ma słaby wzrok, ponieważ z nich jest tyle samo pyłu. Tym, którzy nie wierzą, sugeruję, żeby starli taką zapisaną białą tablicę w białej marynarce i będą widzieć wszystko gołym okiem. Teraz nie mamy już problemu z białymi tablicami, bo coraz częściej te tablice zamieniają się na takie monitory interaktywne, na których też oczywiście możemy pisać, ale oczywiście też potrzebujemy odpowiednich mazaków, które również odpowiednio kosztują. Niekiedy zamiast mazaków i zamiast pisania możemy używać specjalnych wskaźników, specjalnych laserowych pisaków, które pozwalają pisać. Muszę powiedzieć, że niewątpliwie jest to dość ciekawe rozwiązanie, aczkolwiek wymagające naprawdę dobrej technologii, bo jak jest ona zbyt prymitywna, to nie zdaje swojego egzaminu. Niemniej wszystko to czyni edukację atrakcyjniejszą. No ale nie jedynie atrakcyjność jest przymiotem, jaki powinna posiadać edukacja. Co zatem jeszcze może przynieść nam technologia? Technologia pozwala nam na przykład pokazać rzeczy, które w normalnych warunkach są dla nas niedostępne. Z jednej strony możemy pokazać filmy, które przedstawiają na przykład wybuch wulkanu, życie w głębi morza, operacje na otwartym sercu. Wszystkie te miejsca, do których nie jesteśmy w stanie udać się z naszymi uczniami czy studentami.
Z drugiej strony pozwala nam pokazać zjawiska, które są dla nas niedostępne ze względu na to, że dzieją się zbyt szybko, jak na przykład rozszczepienie jądra atomu, albo są zbyt ukryte, żeby można było tak w łatwy sposób do nich dotrzeć. Dzięki dobrym animacjom, dzięki dobrym modelom możemy zobaczyć, jak zbudowana jest cząsteczka, jak zbudowany jest atom, jak dzieje się rzeczona już synteza czy rozszczepienie jądra atomu, jak się zaczął wielki wybuch, przynajmniej hipotetycznie. I wszystkie te rzeczy możemy używać w czasie naszych zajęć, w czasie naszych lekcji, w czasie naszych prac badawczych ze studentami, w czasie realizacji projektów i w czasie ich prezentacji. Tak używana technologia pozwala z jednej strony na osiąganie efektów kształcenia w sposób łatwiejszy, w sposób bardziej dla uczniów przejrzysty, w sposób dostępny dla uczniów o różnych preferencjach percepcyjnych i czyni to edukację sprawniejszą, efektywniejszą, również bardziej efektowną i przyjemniejszą. Potrafi zaciekawić uczniów, potrafi zaciekawić studentów. Z drugiej strony warto też sobie zdać z tego sprawę, że jeżeli decydujemy się na używanie technologii, to musimy się zdecydować na to z pełną konsekwencją takiej decyzji. Co to oznacza? To oznacza, że musimy mieć świadomość, że jesteśmy odpowiedzialni za to, co robimy, że rzeczy, które przedstawiamy, sprawy, które przedstawiamy, przedstawiamy w sposób kompetentny, fachowy i ludzie, którym je pokazujemy, są na to przygotowani. Już Herbart mówił, że nie można uczyć, nie wychowując. Dlatego ta kwestia, że zanim nauczymy naszych uczniów różnych działań, różnych czynności, no na przykład jak powstaje alkohol, Musimy wiedzieć, że albo być przynajmniej przekonani, że nie będą na własną rękę próbować tego od razu robić, bo w ten sposób tak naprawdę przyniesiemy im więcej szkody niż pożytku. Jak powszechnie wiadomo, źle przeprowadzona destylacja alkoholu może przynieść w najlepszym wypadku ślepotę, a w najgorszym zatrucie. Warto też sobie zdać z tego sprawę, że jest druga strona tej odpowiedzialności, a mianowicie technologia kosztuje. Jeżeli decydujemy się na wykorzystanie tej technologii, na zastąpienie czegoś, co już znamy, robimy i mamy i jest dla nas mało kosztowne albo niekosztowne, czymś innym, musimy mieć świadomość, że powinniśmy pomyśleć o środkach, które pozwolą nam tą technologię utrzymać. Żebyśmy nie zostali z taką sytuacją, jak nauczyciele z białymi tablicami bez mazaków. Ostatnio był realizowany taki program Laboratoria Przyszłości. Ale to nie jest ostatni taki program. Wcześniej też było wiele takich programów realizowanych i nagle okazało się, że osoby, które szkoły, placówki edukacyjne, które kupiły tablice multimedialne, które kupiły różnego rodzaju pomoce naukowe, zwłaszcza takie technologiczne, nagle zostały bez praw do licencji. I w związku z tym nie są w stanie wyświetlać tych wszystkich świetnych programów, tych wszystkich świetnych materiałów, bo już nie mają do nich prawa. Mało tego, nawet gdyby chciały to robić bezprawnie, po prostu już nie mają takiej możliwości. Jak chcemy z uczniami drukować w drukarce 3D, musimy mieć świadomość, że do tego też potrzebne będą materiały. Jak chcemy wykonywać eksperymenty, musimy mieć odczynniki. Dlatego decydując się na prowadzenie, wprowadzenie czy prowadzenie z użyciem technologii, czy wprowadzenie technologii w działania edukacyjne, miejmy świadomość, że każde działanie niesie ze sobą pewien koszt i wymaga od nas, abyśmy to mieli zapewnione lub mieli świadomość, że będziemy mieli zapewnione. To jest bardzo ważne zadanie. Nie krytykuję tych, którzy wprowadzali technologię. Nie krytykuję autorów tych programów.
Ale zwracam uwagę, że trzeba pamiętać o tych faktach, bo te doświadczenia z przeszłości powinny nauczyć nas, że na przyszłość trzeba o tym pamiętać. Trzeba to zabezpieczyć, abyśmy nie mieli, tak jak pisał Jan Kochanowski, że nowe przysłowie Polak sobie kupi, że jest i przed szkodą, i po szkodzie głupi. Dziękuję Państwu.